Siemano wszystkim na moim kanale. Kazik Bożówka, o. Elektrownia na dwa kilometry. Patrzcie, jaka pogodynka jest, o. O. Pogodynka. O, i znak. O. Patrzcie. Idziemy do Świerży teraz, o. O. Tu jedzie sobie jakiś chłop z roboty. O. A stąd do Konięcia jest dwanaście kilometrów. E. Dobra. Idziemy tam. I widzimy się po ujęciu. Z drugą pogodynką. Na słupie wysokiego napięć. No. Jesteśmy tu po przerwie i patrzcie, pogodynka. Na słupie wysokiego napięcia. O, widzicie? Zatrzymajmy się, zobaczmy. O. I na tym słupie mierzy pomiary wysokości, temperatur powietrza i innych nieczystości. Problemy spowodują, że też tu jest internet L T E, Plusa, Orange i innych światłowód bezprzewodowych. Mo-, można się w lesie łączyć. O, i widzimy się tak na tym słupie. Jak przecież bioprądy, bioenergię. Też przyciąga. Jak ktoś nie ma internetu, to może tu się wejść na tego słupa i się podpiąć. O, i dopiero ma internet bezprzewodowy L T E. Ten internet L T E jest bezpłatny dla każdego użytkownika. Tylko że dla niektórych mogą być przejścia techniczne w linii kolejowych, które są niedaleko. O. I patrzcie się, o. I widzimy się po krótkim ujęciu.
Jesteśmy znów po przerwie. Zobaczcie. Jesteśmy znów po przerwie i zobaczcie. Pokomunowskie bloki. Budowano kiedyś na jedno kopyto. Teraz są pomalowane, przynajmniej były siwe, bez numerów. Tak samo jak Antek Mońka się pomylił raz, to weszedł do kobiety. Do klatki. O, i patrzcie. <clears throat> Te bloki to były postawione w czterdziestym albo w pięćdziesiątym roku. Powstały. O. Idziemy se. O. Świerże Górne, blok osiem. <clears throat> Idziemy se urbexować miasto. O. A ten jest blok nowy, co był postawiony w osiemdziesiątym roku. A te bloki są najstarsze. To tu są, o. A te są najnowsze. Że ten ma czterdzieści lat, ten ma sześćdziesiąt. O, patrzcie, jakie hadzioki są. Hadziok śląski. O, tu placa, placa zabaw kawałek jest. <clears throat> Tu plac zabaw. O. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. A te są bloki jeszcze młodsze od tych wszystkich. Nowe bloki tu są. O.
Zobaczcie. A tam mieszka wujo. Drugi. Het, het, czwarte piętro. Za daleko włazić. A w tym mieszka drugi mieszka wujo. O. Bo tam stoi jakaś baba z Radomia chytra. Jak to było na tym tym. <clears throat> O, tu idziemy do sklepu. O. Tam jest targ jakiś. O. Stoisko z mięsem. O. Nie widzicie, tu kościół, jest tam jakiś był sklep koło kościoła, ale go nie ma już. No i widzimy się po przerwie z powrotem. Witajcie po przerwie i zobaczcie. Idę drugą stroną. Pranie se zrobiły. U, u tego, no. Tu wujo mieszka i na czwartym piętrze mieszkał kiedyś. O, zobaczcie sobie, jakie fajne filmiki. O, tu na czwartym piętrze to siostra cioteczna mieszkała. Teraz patrzcie, sołtys wsi Świerże Górne. O, widzicie, klimatyzację sobie zamontowali, żeby mieli latem chłodno. No. Zobaczcie, jaki taki stary przystanek perelowski za komuny, jeszcze za Gierka chyba to było. O. Zobaczcie, to te bloki też są tak samo za Gierka. O. O. Widzicie?
Jeszcze wam dogram. O, tam gdzie ten śmietnik, to był kiedyś bar. Tam flaga jest, tam Kostek się nazywa. Teraz nie ma tego baru. To splajtował. Dobra. To jest samochód. O, widzicie? I kończę już ten film. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zasubskrybujcie, zasubskrybujcie mój kanał. Łapki w górę, lajki, dzwoneczki i komentarz. Co mówisz?
Kurwa, cmentarz ty idzie tyle razy mogę nagrać.
No idę, nagrywam, o, patrzcie, tu jest cmentarz. O. Patrzcie, teraz wam pokażę, o, z bloków parę, pięć minut drogi już jesteśmy. Dobra. No to na razie, cześć.
Łapka tu i do jutra. Tak się mówi.
A czy powiedziałem, żeby łapkę subika tam, a ty się odzywasz.
No, jasna cholera. Nie, bo tyle razy powiedział, to cmentarz. To i nagle cmentarz. Tak samo. No to w Świerżach to jest taki cmentarz, tam jest stary powojenny cmentarz.
A, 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 zara, zara, zara.
Nie muszę ci tłumaczyć. No to sama idzie to wczoraj ten ten.
Bo jest... No, ale jeszcze cały czas nagrywam na tego YouTube'a.
A.
A ty odzywaj się.
No to znowu, to tam nas tytułek.
A to jeszcze, mówisz mi o tym starym powojennym tym, to mówię ci.
Mówię, że stary powojenny.
No. A, idziemy tu. Patrzcie tu. A. Tu kiedyś były śmietniki. <clears throat> O. Ale to zagrodzone jest. O, i zobaczcie. Historyczny ten cmentarz powojenny. O. Zobaczcie tu. Tu, o, zobaczcie. O. Wiem. Ale tak, przez płot jest mały, można tak. Dobra. Już kończę ten filmik. Zasubskrybujcie mój kanał. Łapka w górę, dzwoneczek, lajka, komentarz. Jeszcze chcecie więcej takich filmów? No to wiecie, co macie zrobić, co wam powiedziałem przed chwilą. I komentarz mi napisać. O. Tu jest wejście. O, no to na razie, cześć. A ja idę przez las, może coś nagram jeszcze więcej.